Witam Was serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Dla tych, którzy mnie jeszcze nie znają, przedstawię się. Nazywam się Agata Dawidczyk, jestem kosmetologiem i trenerem marki Organic Series, jak również zabiegu Derma Organic na urządzeniu Dermation. Cieszę się, że możemy znowu się spotkać. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać i dobrze mnie widać. Wybiła godzina dziesiąta, w związku z tym zaczynamy nasze dzisiejsze spotkanie. Dzisiaj pomówimy sobie o promieniowaniu słonecznym, o filtrach U V, jak również o nawilżaniu skóry. Jak cieszyć się słońcem, czyli wszystko właśnie to, co jest potrzebne do bezpiecznego korzystania z tego słońca. Filtry U V i krem nawilżający to absolutny niezbędnik pielęgnacyjny tak naprawdę każdej cery, niezależnie od wieku. Dlaczego tak ważna jest ochrona przeciwsłoneczna? Dlaczego warto pamiętać o niej przez cały rok, nie tylko latem? Jaki rodzaj filtra wybrać? Czy kremów nawilżających należy używać przez cały rok, czy tylko latem? W tym spotkaniu rozwiejemy wszystkie tego typu wątpliwości, no i podpowiem, jak właśnie cieszyć się słońcem i zdrową skórą. Nasze spotkanie podzielimy sobie na dwie części. Pierwsza będzie dotyczyła promieniowania słonecznego i kremów z filtrami. Natomiast kolejna część, w kolejnej części zajmiemy się analizą, dlaczego warto nawilżać skórę i jak robić to w prawidłowy sposób. Na początek kilka słów przypomnienia na temat samego promieniowania. I jak się okazuje, nasze słońce nie jest tylko złe. No, każdy z nas uwielbia słońce, każdy z nas uwielbia lato, ono daje nam energię, siłę, więcej humoru. I tak, to są właśnie zalety naszego słońca. Jedną z też z bardzo takich ważnych zalet słońca i opalania się jest bardzo cenna witamina D trzy. Słońce stymuluje produkcję witaminy D trzy. Jest to związek, który jest bardzo potrzebny do prawidłowego funkcjonowania układu immunologicznego, pracy mięśni, również utrzymywania zdrowych kości i zębów. Ale okazuje się, że dawka promieniowania ultrafioletowego, która wystarczy do syntezy niezbędnej ilości witaminy D trzy, to jest zaledwie, zaledwie piętnaście minut ekspozycji na światło słoneczne w naszej szerokości geograficznej w godzinach między dziesiątą a piętnastą i w miesiącach od kwietnia do września. Czyli tak naprawdę niewiele. Promienie Słoneczne mogą również pomagać leczyć niektóre choroby, czy łuszczyca, czy trądzik. Poprawia nam humor, tutaj produkcja endorfin następuje dosyć duża. Mamy zwiększoną aktywność fizyczną, więcej nam się chce. Ale uwaga, zbyt wysokie dawki promieniowania ultrafioletowego no już mają niestety negatywny wpływ na człowieka. Promieniowanie U V ma udokumentowany wpływ na starzenie się naszej skóry i powoduje ono tworzenie się wolnych rodników, przebarwienia, również zmniejsza się produkcja kolagenu i elastyny. W związku z tym nasza skóra wiotczeje, traci jędrność, pokrywa się zmarszczkami, nabiera nierównego kolorytu, no i niestety nie ulega to wątpliwości, że takie cechy skóry dodają lat naszemu wyglądowi.